Cieszę się, że Polska Stolica Kultury posiada tak wspaniałych artystów, jakim jest Leszek Oprządek, czy też jego żona Tamara Werdowska, która też niedawno prezentowała tutaj swoje prace. Okazuje się, że te prezentacje, które tutaj w Galerii Bielskiej B W A Państwu pokazujemy, zapadają gdzieś w pamięć i przynoszą owoce.
Taki był plan, że wyjeżdżam, odrywam się od wszystkiego, zapominam, ale właśnie wbrew temu założeniu, jak następuje takie wyciszenie, nic nie muszę, nie ma, nie ma żadnego powodu, żeby, żeby działać. Jest jakby wycofanie się, odpuszczenie tych wszystkich spraw bieżących. Wtedy pojawia się najłatwiej inspiracja. Same właściwie rzeczy układają się w jakieś opowieści, jakieś kamienie, jakieś właśnie wyrzucone przez morze śmieci czy, czy części e, e, gałęzi, patyków. I zaczyna po prostu to wszystko funkcjonować, a w wyobraźni, a e, miejsce dodatkowo obciążone historią całą, bo tam właściwie jest e, początek e, cywilizacji, e, e, jeszcze sprzyja jakby głębi wyobraźni.
Jednak te, te archetypy, które gdzieś, prawda, tkwią w naszym umyśle, związane z Grecją, właśnie z, ze starożytną cywilizacją, jednak wpływają na twoje myślenie.
Samo słowo morze już jest archetypem, to znaczy to jest coś nie tajemniczego, głębia jest, nie, nie wiemy, co tam właściwie się znajduje. To jest ta chaos, taka pra źródło życia też, więc już samo, samo, samo morze jako, mo, można traktować jako archetyp początku, zagrożeń świata, trzeba się utrzymywać na fali.
Obiekty, bo no, morze niesie ze sobą różne y, właśnie pnie. O, zorientowałem się na przykład, że niektóre rodzaje małż y, żyją tylko w dryfującym drewnie. I to jest jakby model losu ludzkiego na przykład, czy odniesienia właśnie takiego dryfowania. Oczywiście od razu narzuca się skojarzenie z Odyseją.
Fragment będzie głową albo częścią tułowia.
To jest pies. Ja go pokazywałem tamtej, on ma tutaj jedną nogę tak i tutaj ma jedną taką kulawą. Wszystko właściwie zrobiło się samo. To nie, nie jest, nie było celu, zamiaru, jakiegoś planu, tylko e, wolny czas. Bardzo często artysta bez pracowni jakby nie jest w stanie normalnie funkcjonować. A tutaj e, w ogóle nie miałem zamiaru działać w ten sposób i, i, i otoczenie czy plaża była tym miejscem pracy, ale też wysypiska śmieci po prostu. Ja mam taką skłonność do zbierania różnych rzeczy, do kolekcjonowania. Ciągle coś przynoszę, chodzę po jakichś takich dziwnych miejscach. Jest piękna sceneria i tutaj artysta pracuje. To, to, to była po prostu Castorama, tak? <laughs> Bukowe.
Aha.
To też może, może niesie całe no, tony właściwie wyrzuca na brzeg. Grecy się tym bardzo martwią z tego powodu, bo to niszczy plażę, za, zakrywa tym, muszą to wywozić. Ta deska, ta podłoże też jest przyniesiona z, z, z plaży.
Tak. Mhm. Ojej, teraz można pomyśleć.
To było drewno e, przygotowane przez e, Nikosa na opał. To jest e, kucuron, mówił, no to takie pnie, to jest to. I, i, I to właściwie zebrałem tylko tą górną część, obrobiłem, ta, ta dolna to jest po prostu pień z oliwki wyciętej z, z ogrodu. I chciałbym właśnie, żeby te prace w ten sposób działały, że to nie ja decyduję o tym, co jakby narzucam tą całą narrację, tylko chciałem, żeby to było odbierane w podobny sposób, jak ja to um, widzę. To znaczy to jest jakiś początek, um, który ma działać na wyobraźnię. Każdy sobie odczyta, jakby stworzy własną historię i odegra własne sceny, swoje imię.
Czyli to jest tam w tym miejscu, gdzie, gdzie jeździsz od lat, tak? W...
Wcześniej jeździliśmy do, w, w, mieszkaliśmy w innym miejscu, a to jest tu, tutaj już bardziej, tam był u, u, u Pedrosa, mieszkaliśmy w takim, w takim komunie właściwie, w grupie i tam trochę były inne działania, a tutaj, a tutaj przed sezonem po prostu jeden z pokoi, tam widać, że jest pusto, czy po, to jest po sezonie już. Jest spokój, tam odwiedził mnie ten doktor, rentgenolog i, i, i ja mu chciałem pokazać, e, co robię. Był trochę zdziwiony, bo, bo inne prace przynosiłem do prześwietleń.
To jest deszcz.
Tak, też dźwięk.
Burz, chmura burzowa.
Fajnie.
Znaczy, że wysportowany, skoro ma zwiększoną ruchomość.
Ale to już jest zużycie takiego sportowca burzowego.
Czy diagnozy się pojawiają już.
Tak, tak.
Tu ma trochę sztywność ramion, widzisz, nie może.
Jakieś resztki, strzępy sieci, ołowiane obciążniki.
I to wszystko znalezione, tak?
Tak, to są znalezione gdzieś przy porcie, czy morze, czy na plaży. Zrobiłem taki piec na plaży, prowizoryczny i te patyki, które tutaj wykorzystałem do pracy, no, no znosiliśmy, e, wrzucaliśmy do pieca. Może wtedy właśnie się pojawił taki żal, że takie piękne formy e, po prostu są spalane. Później je wykorzystałem do tych działań. Znalazłem taki, mam gdzieś w dokumentacji ten pień, który po prostu jeszcze dryfuje, może go wyrzuciło, ale on jeszcze nie osiadł, po prostu mokry leży na, na kamieniach i taki mokry właściwie próbowałem przeciąć i takie mokre drewno łatwiej się przecina. No miałem tą piłkę plażową. Na początku te otwory próbowałem wypalić, rozgrzewając taki gwóźdź znaleziony w, w ogniu, ale później, później już wykupiłem w, w Lidlu <laughs> lokowanie, znowu mi się włącza,
Wiertarkę.
wiertarkę taką akumulatorową i, i miałem to w torbie. I to, i, i to no już, już to na plaży byłem w stanie montować i, i, i już przynosić jakieś takie zarysy tych, tych form.
Pana inspiracją były jak zabawki, bo te wszystkie takie psiaczki, ten w szczególności mały, to są takie jakby zabawki dla dzieci de facto.
Jeżeli jest jakiś tułów i ma cztery, cztery odnóża, od razu, od razu y, kieruje wyobraźnię w tym kierunku. Myślę, że każdy y, inaczej by łączył, w inny sposób je inter, interpretował. I jest w tym coś takiego jak test psychologiczny, coś obnażającego. Nagle się okazuje, że wychodzą jakieś takie trochę infantylne, czyli powrót do dzieciństwa, nie wiem, właśnie zabawki, właśnie, właśnie, właśnie taka opowieść, bajka.